Jest z nami Mateusz Proć, kapitan drużyny gości Futsal Rawicz.
Tak.
Mateusz, poproszę o kilka zdań podsumowujących dzisiejsze spotkanie.
No widzimy wynik. No, niestety gorzka prawda była taka, że absolutna dominacja tutaj przeciwników, gospodarzy. W zasadzie mieliśmy kilka sytuacji, gdzie mogliśmy strzelić może dwie, trzy bramki, ale no niestety się nie udało. Eee, dostaliśmy też czerwoną kartkę, co pokrzyżowało w ogóle nasze szyki obronne. W zasadzie na tym się dzisiaj skupiliśmy. No i przez to niestety jest jak jest, jedenaście zero.
Okej, wydaje mi się, że na ławce rezerwowych troszkę zabrakło waszego trenera Sebastiana Wojciechowskiego, który przebywa na zgrupowaniu reprezentacji Polski.
Z pewnością no, na pewno trener nam daje dużo siły, dużo energii. Eee, no szkoda, że go z nami nie ma, ale są rzeczy ważniejsze, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Kibicujemy reprezentacji Polski i występowi Sebastiana Wojciechowskiego. A Wam życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję.
Jest z nami Kamil Juskowiak, bramkarz drużyny Futsal Rawicz. Kamil, jak oceniasz dzisiejsze spotkanie?
Nie wiem, co tu dużo mówić. Wynik mówi sam za siebie. Pełna dominacja, u nas brak jakiejkolwiek myśli. Nic nie wychodziło. Nawet nie zdołaliśmy strzelić bramki honorowej. Jest mi trochę wstyd za ten wynik.
No, zdarza się, wrześnianie byli dużo lepsi, ale komentując to spotkanie, bardzo często wymieniałem Twoją osobę. Liczyłeś, ile obroniłeś strzałów?
Oj, nie starczyłoby palców. <laughs> Bardzo dużo.
Kamil, masz szesnaście lat, tak?
Dokładnie.
Dysponujesz dobrymi warunkami fizycznymi. Jesteś tutaj jednym z bohaterów, można powiedzieć, swojej drużyny. No tutaj kapitan powiedział, że gdyby nie ty, padłoby o wiele więcej bramek. Jak ty podsumujesz swój występ dzisiaj?
No, mogłem kilka bramek jeszcze obronić, kilka strzałów więcej. No ale co tu dużo mówić, no. W, yy, no średni występ moim zdaniem.
Okej, jesteś młody, wszystko przed tobą, także życzymy powodzenia, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Jest z nami Jakub Cierpiszewski, zawodnik K P Wooden Villa/Lucart Energy Września. E, chyba najbardziej zapracowany zawodnik dzisiaj. Jakub, ile e, minut spędziłeś? dziewięćdziesiąt minut Czarni Czerniejewo, tutaj no też myślę około dwudziestu, także jak na trzydziestopięciolatka zdrowie dopisuje kondycja.
Zgadza się, dzisiaj <clears throat> miałem okazję zagrać drugą kolejkę na dużym boisku w Czarnym Czerniejewo.
Tutaj dostałem też szansę <clears throat> gry od początku w pierwszej czwórce. Także razem uzbierałem troszkę minut, ale myślę, że, że zdrowia wystarczyło, że nie, zostawi, nie, nie odpuściłem ani na dużym boisku, ani tutaj, także charakter do końca, wynik myślę, że odzwierciedla zaangażowanie całego zespołu, także tylko pogratulować zespołowi, trenerowi.
Okej, no to Kuba, może jakieś sekrety, jak mieć taką kondycję w takim wieku?
No, nie ukrywam, że trening, trening i jeszcze raz trening, bo, bo tylko to może zbudować wytrzymałość, yy, bazę tlenową. Na te lata też nie ukrywam, że moja praca jest wymagająca i muszę cały czas być w formie fizycznej yy, i nie mogę odpuszczać yy, w żadnym elemencie.
Okej, Kuba doszedł w drugiej rundzie do drużyny K P Wooden Villa/Lucart Energy Września. No jak oceniasz na razie te swoje trzy występy?
Nie będę ukrywał, że tak samo jak ja, jak i cały zespół, myślę, że sztab szkoleniowy i kibice liczyli na troszeczkę inny wynik z Koninem. Już nie mówię o wyniku z Gostyniem, bo to po tej długiej przerwie wypadek przepracy, ale mecz z Koninem mimo wszystko nie ułożył się tak, jak chcieliśmy. Mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy ich, trafiliśmy na doświadczonego rywala z doświadczoną kadrą i myślę, że głównie tym przegraliśmy. No, myślę, że tutaj głowy nie zwieszamy, gramy do końca. Tak jak dzisiaj pokazaliśmy też charakter i, i zależało nam na odbudowaniu zaufania kibiców, zarządu, y, trenera też, bo trener też nam ufa. Także chcieliśmy e, pokazać, że, że gramy do końca i na pewno do, do końca będziemy grali, w każdej kolejce będziemy grali o trzy punkty i, i myślę, że wszystko się może zdarzyć. Liga jeszcze kilka kolejek ma, także dopóki piłka w grze,
Wszystko się może zdarzyć.
wszystko się może zdarzyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jest z nami Mikołaj Plichta, zawodnik K P Wooden Villa/Lucart Energy Września. Mikołaj, jak podsumujesz dzisiejsze spotkanie?
Myślę, że wynik oddaje cały przebieg, że jednak kontrolowaliśmy całe, całe spotkanie. Gdzieś tam rywal wyprowadzał jakieś kontry, starał się praktycznie tylko tym nas gdzieś, gdzieś zaskoczyć, ale myślę, że po wyniku jedenaście do zera widać, że, że cały czas kontrolowaliśmy spotkanie, ale jednak może razi nieskuteczność, gdzie tych sytuacji było jednak dużo. Każdy miał gdzieś tam swoje szanse niewykorzystane. No i myślę, że to mogło być tego więcej, mogło być tego więcej, no ale, ale zagraliśmy dobre spotkanie i, i myślę, że z tego trzeba się cieszyć dzisiejszego wieczoru.
Okej, no mówisz o nieskuteczności, sam jedna bramka na koncie, ile mogło być?
Tak, tak. No nie wiem, z cztery pięć na pewno mogło wpaść, no niestety.
Liczyłeś?
Może złe uderzenie, może złe wybory, może też bramkarz w bramce dobrze ustawiony przy niektórych sytuacjach. No, różnie to bywa, to jest futsal, także sytuacji jest mnóstwo, co pokazuje także wynik, więc nie ma się tym też co przejmować. Jest jeszcze parę meczów, więc można, można na pewno to nadrobić.
Okej.
Czyli co, jak podchodzicie do dwóch meczów, które jeszcze zostały do rozegrania?
No, tak samo jak do poprzednich, tutaj nic się nie zmienia. Jak najbardziej jesteśmy cały czas umotywowani do tego, żeby wszystkie mecze do końca zwyciężyć, żeby zbierać jak największą ilość punktów i zobaczymy, co się wydarzy. No, póki piłka w grze, to może wydarzyć się wszystko, a, a jeżeli nawet nie uda się i zajmiemy drugie miejsce, to myślę, że będzie to bardzo dobry wynik jak na, jak na debiut w drugiej lidze futsalu, więc nie ma się czym zrażać, a wręcz przeciwnie, tylko duży, duży kopniak i motywacja do tego, żeby w przyszłym roku poprawić swoje umiejętności i wynik. Nic, tylko trenować i brać się do roboty.
Okej. Tego serdecznie Wam życzę.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki śliczne.